Słuchajcie, wszystko na żywo. Raz, dwa, trzy, test, test, test. Dobrze mi widać? Dobra, to się wytnie. Czekaj, jak to, jaki to był początek taki? Czekajcie. Znaczy nie, nie czekajcie. <laughs> Sam do siebie mówię. Sprawdzam, test, test, test. Raz, dwa, trzy. Wszystko słychać? Wow! Ratata! A nie, ja tego nie wycinam. <laughs> To będzie spontan taki jak zawsze. Znaczy nie, taki spontan. E... Sp- Dobra. Zac- zaczynamy od nowa, zapomnijcie te trzydzieści pięć sekund. Witajcie, patoaktualizacja. O kurde, który jutro będzie? czwartego listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ludziska, więc tak. E, co do filmików. E, ja wiem, wiem, że ten, ten temat z tymi filmikami to jest kurde nigdy nie kończąca się historia. E, no nie wiem, ludzie. Niby pracują nad tym, ale coś mi trochę się wydaje, podchodzi mi troszeczkę to pod, pod, pod ściemę. To, że ja się nie znam, tak? Nie znam na tyle na komputerach, że, że mi się zdaje, że oni mnie trochę wciągną, żeby im zapłacić. Chodzi mi o te stracone filmiki, tak, z Alaski, z Kuby i z Polski, więc mi się zdaje, gdyby to jakiś kumpel mój był, który się zna, który naprawdę się zna, nie ściemniałby, a tutaj to mi się zdaje, że oni mnie trochę naciągną na kasę. E, ta firma, która szuka, e, znaczy, która próbuje odzyskać dane filmików, tak? E, słuchajcie, no na pewno przepłacę, ale mówię, dla mnie to są takie pamiątki, że mi szkoda tego stracić, tak? Szkoda mi stracić. Ja wiem, że te filmiki na YouTubie nie będą dużo warte, tak? Bo mój kanał nie jest jakiś tam, nie jestem Rafałem, e, Rafałem Zazem, nie? Nie jestem, nie wiem kim jeszcze, kurde, nie jestem, e, jak tam ci tacy znani są, no już, no, no nawet nie mam teraz, nawet nie, nie przychodzi mi nikt do głowy, bo nie oglądam zbytnio YouTube'a. Chodzi mi, że e, te filmiki nie są nic warte ar-, y, artystycznie, ale dla mnie to są takie pamiątki, wiecie, więc co zapłacę, to, no, to zobaczymy, co mi, co mi powiedzą, tak? Napisał mi we wtorek od jednych do trzech dni, yy, bo już naprawdę się teraz wzięli za to, bo mówię, ty, no ile można czekać, tak? Niby pracują, niby nie pracują, ale mówię, ty, no dajcie mi, kurwa, coś, coś konkretnego i, i, no i kurde, żeby iść dalej, no bo jak nie, to ja zabieram te, zabieram bajzel, kurwa, i idę gdzie indziej, nie? A szkoda mi tego straconego i tak czasu już, kurde, dwa tygodnie to trwa, nie? Więc nie, mają się odezwać, ale ludzie, no, podchodzi mi to pod ściemę, ale wiecie co, dobra, no, kurwa, zależy mi na tych filmikach, tak? Ale dobra, niestety, znaczy niestety, kij, kij z tym, co będzie, to będzie. Ja już tam i tak położyłem lachę na te filmiki, czy, czy się odzyska je, czy nie, to <laughs> trudno, no. Szkoda, szkoda, szkoda tych pamiątek. Ale dobra, idziemy z aktualizacją. pięćdziesiąt pięć lajków! Damian Pasieka.
Cześć wszystkim, oglądam filmy Alana jak Rafała od samego początku. Nigdy nie napisałem żadnego komentarza, bo jakoś nie lubię się za bardzo udzielać, ale dziś napisałem i please, please, please dajcie mi trochę lajków, żeby mnie ThygeRRr pozdrowił na wizji. Pozdro Alan z parkingu w Italii. Szefuniu, ludzie, no a mi aż mi jest głupio, że ktoś chce, żebym ja go pozdrowił. Ludzie, ten kanał jest tak nic nie warty, <laughs> tak? Tego, dlaczego ty chcia, chciałbyś, żebym ja cię pozdrowił? Ludzie, patrz, spójrz się na mnie, ten kanał jest nic nie warty, nie? Nie oglądaj tego, lepiej idź od tego kanału, tak? Lepiej idź do tego kanału, ja też się, kurwa, lepiej to się mam zadusić. Tak? Bo ten kanał jest tak tyle warty, kurwa. No. <laughs> Ale pozdrawiam cię, Damian Pasieka. Nie, no ludzie, dziękuję. <laughs> Dziękuję, że ktoś tu jest, ktoś ogląda to ścierwo. Bo ja się czasami zastanawiam, nie, dlaczego tu ludzie są na <laughs> tym kanale, no ale dziękuję wam z tego serca, że ktoś jest, ktoś pisze. Więc dziękuję, Damian Pasieka, pozdrawiam cię serdecznie z parkingu w Italii, więc musisz być kierowcą, tak? Więc, więc pozdrawiam serdecznie, no, <laughs> pozdrawiam cię na wizji. Nie warte to było, wierz mi, ale pozdrawiam cię na wizji. Zdrówko dla ciebie. Ty, czekaj, na, nachleję się tego, piona, tak, nie, piona, nie, najpierw czekaj, żółwik, piona, czy jak to tam idzie, czekaj, nie, piona, krz, żółwik, tak? Jak to kurwa było, dobra, nieważne, wiesz o co chodzi, zdrówko twoje. trzydzieści sześć lajków, pamiętajcie ludziska, ja nigdy nie czytam e, komentarzy od patoaktualizacji, tylko na żywo, znaczy nigdy nie czytam, na żywo patrzę, znaczy na żywo, chodzi mi, że na żywo patrzę, e, jakie są lajki, więc nie to, że ja przygotowuję się, to po prostu wszystko jest spontan, więc naprawdę <laughs> nigdy nie wiem, jakie będą pytania, więc ja mówię, bo dla mnie to też robi to, żebym nie był przygotowany na pytania jakieś, tak? Więc e, tak szybko przechodzę, ile jest lajków. Czasami, no wiadomo, jakiś tam ktoś napisze, czekaj, tu jakiś gostek napisał, czekaj, ThygeRRr wygląda jak typowy ciepły chłopczyk. Akurat to mi się, bo to ostatni, ostatni komentarz to był. Ciepły czy co, gej? Nie, szefunio, ja nie jestem gejem, nie? Słuchajcie, ja, ja nie, nie mówię, że jeżeli ktoś jest gejem, ja dla mnie, ja mówię, ja szanuję każdego, nie? Ale nie, sorry, szefuniu, ja nie jestem gejem, nie? Więc jeżeli, wiesz, no, coś tam miałeś na myśli, tego, jakiś ten call me, sorry, szefuniu, nie do mnie, nie? Zapraszam do innych youtuberów. <laughs> Znaczy nie, no, ale wiesz, o co chodzi, no. Nie, nie, nie jestem. Znaczy ja nie wiem, ja, czy ja wyglądam na ciepłego chłopca? Znaczy nie, a ciepły to w ogóle ciepły to jest gej, tak? <laughs> Ja nie wiem nawet, nie. Mi się nie wydaje, że mój imidż, ja jestem jako ciepły, no ale dobra, słuchajcie, są, są, są geje tacy, wiecie. Ludzie, muszę wam powiedzieć kiedyś ten, kurde, ja, mówiąc już o tym, kurde, bo mi się teraz przypomniało. Na szybko, na szybko, zanim będzie następny like.
Jak byłem, ja miałem, jak ktoś mi napisał, bo też ktoś pisał, ktoś pisał, czekajcie, aż muszę zobaczyć. Właśnie, pier-, pierwszy, pierwszy komentarz, akurat, bo tak czasami zerkniesz na coś i, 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 i zobaczysz, co ktoś napisał, nie? Czasami jak ktoś więcej napisze, to mniej, a ja bardziej na lajki patrzę, żeby te trzy najbardziej lajkowane, szczególnie teraz w trasie dziesięć minut, to znowu się będzie ładowało trzy godziny, cztery albo nawet czasami osiem godzin, więc chcę jak najszybciej to zrobić. Chris napisał: Alan, mógłbyś częściej opowiadać o takich twoich patolskich przeżyciach, takich jak ten Sylwester. To było z tamtego tygodnia, więc na szybko opowiem. Ludzie, ja kiedyś miałem, o kurde, nie wiem, miałem z osiemnaście lat może czy coś. A i zawsze imprezowałem, tak, w centrum Montrealu, jakieś e, koncerty, <laughs> death metal, Obituary, czy D S I, czy, czy jakieś lokalne grupy, kurde, czy, czy cokolwiek, nie? Ci, co znają Kataklizm, to są moi kumple, już teraz nie mam z nimi kontaktu niestety, ale nawet w pierwszym, w pierwszym albumie nawet byłem podziękowany <laughs> na tej poszetce takiej. Nie, więc mówię, no byłem w tym, w tym kręgu, tak, dużo ludzi się znało, dużo ten. I na przykład pamiętam, że kiedyś po takiej libacji w jakimś koncercie wraca, wracałem, <laughs> wracałem, nie chyba, teraz nie pamiętam się, czy z kumplem, czy coś. Ty, i, i był jakiś taki, kurde, punk, taki pa, punk, taki, kurde, wiecie, z włosami na żel <laughs> i się przypieprzył, przypieprzył się do gostka, do jakiegoś geja. Ale to było widać, że to jest gej. To było widać, bo gostek szedł, szedł i szedł jak gej. Nie pamiętam nawet, czy, czy był ubrany. Coś mi się przypomina, że, że był tak ubrany, że, że to było, no słuchajcie, no gej to był, tak, ale gej taki, taki, kurde, taka panienka gej, nie? Ty, i ten się go, <laughs> się, kurwa, punk się do niego przypierniczył, nawet nie pamiętam, o co chodziło, nie? Się przypierniczy, ludzie, jaka rzeźnia, jak gej gos, nie wiem, ten gostek trenował jakieś kung fu, czy cholera wie co, jakieś sztuki walki wtedy, to nie było takie popularne te M M A, tak jak teraz może, ale coś gostek trenował, ten gej, go, gostka zniszczył, <laughs> gostka zniszczył tego geja, to nie geja, tylko tego punka, on go zniszczył w, w ciągu, kurwa, dosłownie piętnaście sekund, to te, te nogi latały, pięści latały, kurwa, <laughs> i kurwa, piętnaście sekund później ten punk leżał, kurwa, cały zakrwawiony na chodni-, na chodniku, nie? A, a punk się przypierdalał do niego, nie wiem, czy jakąś kasę czy coś, a ten, ten mówił mi, daj mi spokój, daj mi spokój, tam punk pierwszy, czy go popchnął, czy, czy, czy opluł, już nie pamiętam teraz, nie, ale <laughs> jak gej go w piętnaście sekund. Ludzie, ale to było tak, że ja pierdolę, ja bym się z tym gejem nie, <laughs> nie chciał bić, bo tak samo bym prawdopodobnie, nie no, słuchaj, jak ktoś <laughs> ćwiczy jakieś sztuki walki, ja wtedy osiemnaście lat miałem napakowane, nie? Ale no to wiecie, jak, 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 jak on mnie nogą trafi w twarz, no to, to czy moje napakowanie, <laughs> że ja go dorwę, to też by nic nie było. Chociaż ja mówię, akurat tutaj brałem stronę geja, bo kurde, ten punk to był taki, no taki typowy kurwa kurwiarz, który się przypierdala do ludzi, który chce jakąś kasę, żebyś mu dał, nie? Dobra, więc to była taka <laughs> Yy, historyjka obok, nie? Słuchajcie, o kurde, bo już dziewięć minut, muszę szybko się streszczać, bo ten film się nigdy nie załaduje, no. Goody siedem, gostek, który zawsze tutaj jest u mnie na kanale, trzydzieści sześć lajków. Pytanie do patoaktualizacji. Czy kiedyś widziałeś U F O albo inne dziwne do wytłumaczenia zjawisko, może jakiś duch? Często jeździsz po różnych zadupiach i jestem ciekawy, czy kiedykolwiek coś cię wystraszyło. Ach, kurde, ja nie miałem nigdy jakichś takich rzeczy, nie? Tak próbuję sobie przypomnieć. Raczej nie, no. Są jakieś czasami gdzieś śpisz po jakichś lasach czy jakichś krzakach, wydaje ci się, że jakiś coś głos słyszeć, ale to... Nie, ale nie, nie miałem takiego bezpośredniego coś, że mogę powiedzieć, o ja pierniczę, naprawdę to coś było, nie? Tu nie mogę, nie, nie, nie mogę, nie mogę. Nie, tak próbuję sobie przypomnieć coś, co bym tak w stu procentach mógł powiedzieć. Nie, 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 naprawdę nie. A mówię, kręci się człowiek czasami po zadupiach, jakichś takich drogach cichach, że, że nie ma nikogo. Kurde, praktycznie w pięćdziesiąt kilometrów i stajesz gdzieś na poboczu, na przykład szczególnie w Kanadzie i pięćdziesiąt kilometrów nie ma nikogo, bo to jest jedyne, jedyne takie pobocze jakieś, nie? Nie przypominam sobie, że miał, miał coś, że, że tak coś mnie dało do myślenia, czy wystraszyło, czy, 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 czy coś dało mi do myślenia, że coś jest, nie? Nie, nie, nie. Bardziej czasami źle wyobraźnia działa. Dobra, ludziska, ostatnie pytanie było, czekaj, trzynaście lajków. D B, pytanie do patoaktualizacji. Czy w Kanadzie albo U S A są tanie wina, odpowiedniki polskich jaboli i czy dają pompę fazę czad? Pozdro. Nie, ludzie, tu, tu nie, nie ma takiego czegoś, nie? Tutaj, jeżeli chodzi o tanie wina, przynajmniej ja nie, nie spotkałem tanich win. Znaczy nie, tu nie ma, nie ma, w Kanadzie nie ma, w Kanadzie nie ma, nie? Jedyne, co jest w Kanadzie, e, tanich win nie ma, tego nie spotkasz. Jedyne co, to w takich sklepikach, szczególnie w Quebecu, bo, bo w Ontario nie, ale w Quebecu, znaczy w Ontario może i też jest, ale ja się nie spotkałem tam, bardziej w Quebecu mieszkałem pra-, prawie całe moje życie, to mają takie normalne piwa, na przykład, jak, takie, ale mówię, kanadyjskie, tak? Labatt, Labatt to jest kanadyjskie piwo, czy Molson. E, więc Labatt, normalne piwo to jest takie pięć procent, tak? Molson pięć, pięć, zależy jakie Molson Dry, to jest pięć i pół, e, i takie tam, tak? I to są normalnie puszkowe czy butelkowe piwa. I jedyne takie siekacze, które mogę porównać do jaboli, to są, e, piwa, które mają, czekaj, litr czternaście, butelka, litr czternaście, taka szara, czarna, szara, znaczy czarna, taka szara, brązowa butelka, tak jak to jest taki typ, typowy, typowa, e, amerykański taki standard, tak? Znaczy standard, chodzi mi, że te szare butelki są. No tak jak w Polsce też szare, tylko że tutaj są te mniejsze, nie? trzysta czterdzieści jeden mililitrów, a to są takie duże butelki, litr czternaście. I ludzie, to są jakieś zlewki, to są zlewki na przykład tego Labatu czy Molsonu. Nawet nie pamiętam, jak te się piwa nazywają.
Jakieś na przykład, no ludzie, bo nie pamiętam, nie pamiętam, ja rzadko kupuję, bo to są zlewki, tam nawet nie ma gazu w tym, nie? To jest, tak, to jest taki siekacz ala, ala, ala ten, ala jabol, ala jabol polski, tylko że to jest piwo, nie? Tylko że tu mówię, to nie ma gazu i to ma na przykład najmocniejsze, co spotkałem, to jest dziesięć przecinek jeden procent. Eee, I to są na przykład jakieś tam w stylu, e, nawet nie wiem, Labatt Blue Dry X X X, coś takiego, nie? I to są takie, i to są takie zlewki, których nawet nie robią w puszkach normalnych, bo to są po prostu jakieś zlewki, tak, że to nawet nie szłoby, więc im się chyba nie opłaca nawet y, robić to w puszkach, tylko oni robią w takich dużych butelkach po litr czternaście. No i takie coś kupisz, to jakbyś był takich sześć małych, nie? Jak tak policzysz sobie procentowo, nie? To są jedyne, które mogę porównać, nie? Tak samo Molson chyba ma jakieś takie produkty. I to jest w miarę no, najtańszy taki, jak chcesz tylko się nawalić, no to jest w miarę najtaniej właśnie taką butelkę kupić, nie? Litr czternaście. Ale tylko mówię, że to, no to słuchajcie, no, ja który wszystko piję, to, to mi to tam, ja mogę wypić, nie? Ale to nie jest, ale to nie jest coś, co się delektuje, to naprawdę, jak chcesz się nawalić, nie? Bo ja, ja, ja lubię piwko sobie sączyć, a, a to, to jest, to jest takie, kurde, bo tam nawet nie ma gazu, otwierasz to, nawet nie ma gazu, nie? Niby jest gaz, ale to, to nie ma gazu, nie? To jest takie po prostu jakieś zlewki, czy jakieś zlewki alkoholowe. Ja musiałem kiedyś nagrać, kurde, o tym. Dobry, dobry ten. Musiałem kiedyś nagrać, pokazać, jak to wygląda, nie? Te takie, te, te zlewki, nie? I to mówię, nie wszędzie kupisz to. To kupisz bardziej w małych sklepach właśnie. Nie kupisz tego na przykład w takim super, super samie, znaczy super sam tak jak Metro, sklepy takie Loblaws, czy, czy, czy tam, nie wiem, Super C, takie, takie kanadyjskie typowe sklepy. Tego nigdy nie widziałem w tych sklepach. To trzeba pójść do takiej na przykład stacji benzynowej, jakiś Shell czy coś, taki jak to się u nas mówi, znaczy w Quebecu się mówi depaner, czy taki sklep na stacji, na stacji benzynowej takie coś możesz kupić, nie? Bo w innych sklepach ja przynajmniej tego sobie nie przypominam, że to, żeby to, żebym to widział, nie? Dobra, ludziska, więc słuchajcie, piętnaście minut, nie wiem kiedy się załaduje, więc ludziska kończę. Dziękuję, że jesteście, kurde, ludziska, jesteście kochani, naprawdę. Sorry, że nie mogę więcej odpowiedzieć na pytania. Jeszcze będę miał z dwa tygodnie, nie wiem, czy tam dwanaście dni, dwa tygodnie trasy, więc następną aktualizację raczej z trasy. Więc teraz pozdrawiam z Toronto, bo jestem w Toronto w Kanadzie. Robię nawrotkę, nie wiem, jeżeli będą coś mieli na Stany, jak nie, to, to, to nie wiem co. Zobaczymy dalej. Dziękuję ludziska za uwagę. E, I, i co? I no dziękuję, że jesteście. Naprawdę, wybaczcie, że nie mogę na wszystko odpowiedzieć, nie? Dzięki, że jesteście. Nie oglądacie tego ścierwa. To jest głupi kanał. E, ale jak tu już jesteście, to dziękuję wam z, z całego serca. I jak za starych czasów. Wypierdala!